Czas poranny to bardzo istotny czas w życiu człowieka. Na nieszczęście większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy i cieszy się tym czasem, śpiąc, przesypiając go, tkwiąc w tej ignorancji snu, snu, który jest zapomnieniem, zapomnieniem, które zabiera nas gdzieś w obszary, które i tak niezbyt nam się potem w ciągu dnia z czymkolwiek kojarzą, niewiele pamiętamy sen. Sen zabiera nam czas, czas naszego życia. A ten czas, właśnie poranny czas, jest bardzo ważny, dlatego że jest to czas, który jest sam w sobie bardzo czasem sprzyjającym do duchowej praktyki, duchowego zrozumienia i doświadczenia. To jest czas, który niejako jest błogosławieństwem dla osoby praktykującej. Dlatego wielbiciele Kryszny spędzają ten czas na medytacji, na intonowaniu mantry Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Spotykają się razem, aby wspólnie intonować święte imię Pana, gloryfikować Pana, angażując się w duchową wibrację, w intonowanie, wibrowanie mantry oraz słuchanie mantry. Słuchanie i intonowanie mantry jest niczym wołanie dziecka, które zgubiło się gdzieś i woła na pomoc swojego ojca. Podobnie wielbiciel Kryszny woła Kryszna, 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 Hare Krishna. Kryszno, proszę, zaangażuj mnie. Zaangażuj mnie w służbę dla siebie. To wołanie, ten wysiłek, który wielbiciel wkłada w to wołanie, w to intonowanie, w tę medytację, jest szansą, że przykuje ona uwagę Najwyższego Pana, że Najwyższy Pan zauważy wołanie tego swojego dziecka, które nie śpi o tej porannej porze, a angażuje się w duchową praktykę. Intonowanie ma na celu oczyścić nasze serce z pragnień, które oddalają nas od zrozumienia celu życia, które oddalają nas od zgłębienia prawdy o nas samych i które Nakierowują nas na ścieżkę frustracji. Dlatego, że materialne życie ma to do siebie, że cokolwiek możemy w nim osiągnąć, to zostanie stracone. W odpowiednim czasie wszystko jest nam odebrane i rodzi się rozpacz, frustracja, cierpienie. Chęć cieszenia się w tym świecie materialnym jest tak naprawdę, wynika z tego, że cierpimy i pragniemy jakiegoś tam szczęścia, ale jednocześnie jest też drogą do cierpienia, dlatego że tu nic w pełni nigdy nie zostanie zaspokojone. Każdy musi doświadczyć frustracji, taka jest natura tego świata materialnego. Dlatego ten poranny czas jest jak podstawa dla dnia. To jest jak podstawa domu, który nie upadnie, podstawa dnia. Intonowanie świętych imion Pana, zatopienie się z uwagą w intonowaniu, zasłuchanie się w mantrze jest drogą do wyzwolenia z tego świata niedoli, z tego świata iluzji, w którym przyszło nam, chciałoby się powiedzieć żyć, ale tak naprawdę przyszło nam umierać, bo my od momentu narodzin, no właśnie, myślimy, że żyjemy, a my cały czas umieramy. Więc poświęćmy ten czas duchowej atmosferze, intonowaniu, praktyce. To wyzwoli nas. Łaska Kryszny jest olbrzymia i On może nas wyzwolić z tego snu iluzji. Wystarczy, że się pokłonimy i będziemy intonować Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.